Halo, halo, dzień dobry. Ja tu w nowym roku z przeglądem z Pepco przychodzę. Jak ktoś coś, to wiadomo. Wszystkiego dobrego w nowym roku, kochani. Chodźcie, fajne nowości, także nach, będzie się działo. <laughs> Zaczynamy nowy rok. Dużo przeglądów, zapraszam. No i dobra, dotarłam do nowości. Zobaczcie. Tak mi się wydaje, że nowość. No, oczywiście, że tak. Taka zbierana bluzeczka po bokach za trzydzieści złotych do rozmiaru trzy iks el. Ładny kolorek. Bardzo przyjemna w dotyku, mega. Tu ją na chwilę sobie zawiesimy i Wam pokażę. O, taki ładny rękawek. Ładnie zbierana, czyli można sobie ją tak bardziej tutaj zebrać, ewentualnie puścić wolno. Rozmiar M. I z tyłu prezentuje się tak. Przywitajcie, jesteśmy w Pepco na przeglądzie nowości. Macie chwilkę, to wiadomo. <laughs> Okej, lecimy. Przywitajcie w nowym roku. Wszystkiego dobrego dla Was. Niech się szczęści. Czy to jest jakaś nowość? Nie, to chyba było, co? Ale zobaczę. Przypomnę tylko cenę. trzydzieści złotych do rozmiaru dwa iks el. Było czy nie było? Nie wiem. To jest w rozmiarze X L jak coś. Była ze złotym guziczkiem na pewno. I one chyba tam są, nie pokazuję, było palcem. <laughs> Okej. Dobra. Nie, to jest chyba nowość, wiecie? Bo zobaczcie, tutaj tak ładnie wyharmonikowana. Taka falbanka, nie? No. I na rękawku też. Tak, czy to będzie nowość? No dobra. Czy już druga? Jest nieźle. <laughs> Jedna jedyna. Co my tutaj jeszcze mamy? Czyli co? Dzisiaj lecimy sobie tutaj ciuszka, a jutro półeczka. A to znamy. Przypomnę tylko cenę. dwadzieścia pięć złotych do rozmiaru trzy iks el. Tutaj jakiś gaciorek. O, też kolejna nowość. Taki fajnie wywijany, zaraz Wam pokażę. Tylko najpierw cena trzydzieści złotych do rozmiaru dwa iks el. Tutaj sobie fajnie zawiesimy. O. I włożymy łapkę w kieszonkę. Włożymy. <laughs> Taka jak w dresie. Do rozmiaru dwa iks el, nie wiem czy mówiłam. O, taki fajnie wywijany ten dresik. Co myślicie? To jest akurat eseczka. Zaraz wyjmę coś większego. Dobra, dawaj ty. Coś większego. Czyli co większe to będzie z tyłu chyba. Tak, jest. dwa iks el. No to już patrzymy. Babeczki. No. O. Takie.
No, od góry do dołu i od, do, i od dołu do góry. <laughs> Babo, znowu się zgubiłaś. Dobra, wybaczcie. O, takie. No to jest różnica, nie? Dostawić? Dostaw, babo. No. Okej. Dobra, lecimy dalej, co? Znamy. Przypomnę tylko cena trzydzieści pięć złotych do rozmiaru dwa iks el. Z tyłu tutaj to wszystko też ostatnio pokazywałam. To nie chcemy. Coś na ramionku wleciało. Co to jest? Zobaczymy. Taki zwyklaczek, koszulaczek za, za dwanaście złotych do rozmiaru trzy, dwa iks el. Jasna torebunia wleciała. Zobaczcie. O. Zaraz podniosę. To jest jakaś nowość. Cena trzydzieści pięć złotych. Nowe to? Nie wiem. Nie będę otwierać już tego zamka. Jednokomorowa widzę. Czy zapuszczamy żurawia? A zapuść, babo. Czekajcie. O, tak się prezentuje. Czyli taka jedna malutka kieszonka. Dwie. Babo, dwie. Dobra. I coś jasnego tutaj wisi. O, dobra. Co to są Flintstonowie? Yy, jak to jest? Wilma i Thelma? Nie, Thelma i Louise to był <laughs> inny film, babo. Jak one się zwą? Zapomniałam, serio. Flintstonowie na pewno, ale... Wilma i... Nie wiem. Babo, jaką tu masz sklerozę. Eseczka jak coś. Cena trzydzieści złotych do rozmiaru dwa iks el. O, co myślicie? Ta jest akurat deseczka. Co to takie małe cały czas biorę? Zaraz wymienię. Patrzę, czy tutaj jest M K. A, bo pomieszane, wiecie? Czekajcie. Jest dwa iks el, to już wyjmę. To jest na takim delikatnym misiu. O, tak się prezentuje dwa iks el. Nie, to jest X L. Aha. To gdzie ja widziałam dwa iks el? Czekajcie chwilę, bo się zgubiłam. Tak, do dwa iks el. Czy nie ma dwa iks el? Tak? No, same X L-ki zostały. No trudno, dobra, odwieszam. Ale porównanie było, nie? No. I coś z przodu chyba też jest, jakieś koszuleczki z Flintstonem, czy nie? Niebieski. Prowadź. No jak? Jaki Flintstone? Jak ona się zwie, ta czarna? Nie wiem, jejku. I te koszuleczki. To jest akurat, o, dwa razy X L do za dwadzieścia pięć złotych. No okej, tak się prezentuje. To co, teraz Flintstonów mamy na tapecie? No dobra. Kto lubi Flintstonów, to oglądał. Ja jestem na tak. <laughs> Jestem na tak, ale nie pamiętam, jak się główne bohaterki zwą, nie? No trudno. Co tutaj mamy? A gremliny jeszcze. O, nie wytrzymam. Jaki gremlin? Fajne. dwadzieścia pięć złotych do rozmiaru dwa iks el i to jest akurat dwa iks el. Taki fajny różowiaczek.
Ach, to nowości natrzaskali, co? W nowym roku. Hmm? Fajnie, fajnie. Dobra, idziemy dalej. Chodźcie, tutaj mamy gaciorek. Coś tu widzę na nowościach, pięćdziesiąt złotych. Do rozmiaru czterdzieści sześć. Tak, nowość jak nic. Pokażę wam nogawę. Mhm. No i przód tak jedynie, bo nie mam jak tego rozłożyć. Tutaj tak fajnie zebrane jest klamrą. To musicie zadziałać na wyobraźni. Tak? No nie, nie, bo później tego nie przypnę. Jak to pokazać? Nie wiem. Może tak trochę? O. Nie, nic nie widać. Ale jest nowość. Dobra, lecimy dalej, co? Lecim, lecim. Tu mamy bieliznę w ogóle. Ach. A i dalej Flintstone, tak? Tak, o ja. Tu są piżamki. Piżamki. Patrzcie, jakie Flintstone. Gacior długi? Podejrzymy. Cena czterdzieści pięć złotych do rozmiaru X L. Gacior długi. Co myślicie? I klapek. No nie wytrzymam. <laughs> No dobra. To lecimy tu. Czekajcie, wezmę tylko niebieski. Niebieski, chodź tu. Bielizna za chwilę. Musi zaczekać. <laughs> Okej. Jaki fajny guziczek. O, taki. Na rękawku. Co myślicie? Aż chciałoby się zobaczyć tego gaciora, ale ja go nie, nie później tak nie złożę, nie? No. To lecimy jeszcze raz. O. Taki gacior. <laughs> Pisać, czy fajnie było. Czekajcie. To jest w rozmiarze, już wam powiem. Bo nie wiem, czy powiedziałam, czy nie. Eleczka. A X L jest tuż za nią. O, to tak się prezentuje X L. Jak coś. Tommy, Tom i Jerry, o nie wytrzymał. Taki trójwymiar trochę, nie? No, zobaczcie. Koszula nocna. Tak bajkowo, na zimowo, bajkowo, no i wszystko, no. dwadzieścia pięć złotych. Ta jest w rozmiarze X L, ale mamy do rozmiaru dwa X L. Jest to dwa X L, nie, to jest eleczka. Dobra, to lecimy dwa X L, babo, X L. <laughs> O, dobra. I klapek, co? Bardzo leciutki, fajniutki. Ten jest w rozmiarze trzydzieści dziewięć za trzydzieści złotych. No okej. Fajne? Dobra, to co, lecimy na tą bieliznę troszkę? I tu bielizna, i tam bielizna. Dobra, chodźcie. Czy wracamy na sweterek? Babo, jakaś ty dzisiaj rozkojarzona, wybaczcie. Pierwszy przegląd po tym całym wolnym, jak tam minął wam Sylwester. <laughs> Piszcie. Jak się nowy rok zaczął? U mnie bardzo pozytywnie. I koniec, i, i początek. W ogóle fajny rok był. Nie wiem jak u was. To wszystko pokazywałam, także nie powtarzam. Ale tutaj, no to na walentynki, babeczki, no, <laughs> jaki róż. Chociaż może bardziej czerwień. Który, kto jaki preferuje kolorek, która jaki preferuje kolorek. Do rozmiaru X L czterdzieści złotych. O. Tak się chłopu wystroić, a co?
A niech ma, niech patrzy, nie? No, niech podziwia. <laughs> Towar w domu. Nie no dobra, bo wytnij to. Wybaczcie. <laughs> To tak jeszcze po sylwestrowo mi zostało. Okej. No, no troszkę się pośmiejemy. No i tu mamy wyprzedaż. O, zobaczcie. Za piętnaście złotych? Czyli dwanaście. Chyba dwanaście, wiecie, bo tak pokazana, nie pokazana, ale zadyszka, no dobra, patrzcie. Wszystko dyszka. Okej. No to nie wszystko, nie? Bo tak sobie tak przegrzebiecie. A, dobra, tam już nic nie ma, <laughs> okej. Ale jak tam przegrzebiecie gdzieś indziej w innym Pepku, to na pewno będą inne kolory. O, na przykład jak tutaj. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Wróciłam troszkę na sweterek, bo tak trochę mało tego sweterka na nowościach. Ale tutaj widzę, że już mamy powtóreczki z zeszłego roku, ale bardzo ładne, trzydzieści pięć złotych to rozmiar dwa iks el. Jest jakaś kiecucha, a to jest pewnie ta z tym na brzuchu. No ba. Ona się pod-, podobało się te kiecki, bo nie bardzo, nie? Dobra. A, bo tu jest babo wyprzedaż. O, drż, wyprzedaż. Chociaż tutaj nie. Ale już tak od tej kiecki wszystko na wyprzedaży. Zobaczcie, trzy dyszki. Okej, ale tego już nie chcemy. Nie, nie, no ile razy będzie to babo kręcić? Tak, trzydzieści pięć, jak coś, to te takie woskowane. No to jest okazja, no. A te woskowane akurat są niezłe. Te są w rozmiarze czterdzieści osiem. Tylko trzydzieści pięć złotych. I dwadzieścia dwa. Aha, czyli wszystko to leci w dół cały czas. A, dobra, to podejrzyjmy futereczko. Też poleciało niżej? siedemdziesiąt pięć. To futerko raz sześćdziesiąt, raz siedemdziesiąt, raz osiemdziesiąt. Jak im tam zawieje. <laughs> No nie? Piszcie, jak tam u was Pepco. Nie, to jest wyprzedaż, to już tego nie chcemy. To idę jeszcze po jakieś nowości, co? Chociaż mamy biżu, to tak tylko rzućmy oczkiem. Jakaś wyprzedaż? Ładny zestaw za dziesięć, dziesięć złotych, seria, no. Fajna jest ta żmijka, nie? Zobaczcie. Tak się, tak się na to mówi? Żmijka? Chyba tak. A tu jaki kolczyk w ogóle? Taki motylek i serduszka za osiem złotych. Ładne, nie? No, bardzo ładne. Ale jak to się nosi, to ja nie wiem. Czy to ucho nie boli? Też nie wiem. Nie testowałam nigdy. Kolczyków z Pepco, dyszka, takie zestawy. I taki zestaw pięć złotych. Okej, dobra, idę. To kolejna część w kolejnym przeglądzie, nie? Bo za długo zajdzie się. Dobra, dzięki, że byliście. Do następnego, cześć. Idziemy, niebieski. Tak jeszcze przyszłam rzucić łoczkiem, ale to wszystko znamy. Dziewczyny, także... Tak, tak, to nie chcemy. No. No.
Tak? Tak. No to o tych mówiłam z guziczkiem, zobaczcie. O. Dalej dostępny. Pełna rozmiarówka. Ładne są te bluzeczki. Takie cieniutkie. A ten guziczek robi robotę, nie? Przypomnę tylko cenę dwadzieścia pięć złotych do rozmiaru trzy X L. No i taki pasiaczek trzydzieści złotych do rozmiaru dwa X L. To nie są nowości, tylko przypominajka. A ta zieleń? Co to za zieleń? Nowe to? Może i nowe. czterdzieści złotych do rozmiaru dwa X L. Chyba nowe. Jeszcze w temacie zieleni, jak coś, podam, podam wam tylko wymiar tego sweterka. Co to jest? To była aseczka akurat. A tu jest X L, to wyjmij babo X L. Czekajcie. O, no serio, wiedziałam. Czekajcie chwilę. Dobra, sytuacja uratowana. O, X L prezentuje się tak. Jak coś. Widać? O, odjedź babo trochę. Odjeżdżam. Dobra. No. Idziemy, dziewczyny. Fajnie było, ale się skończyło. Zapraszam na przeglądy już jutro. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. Niebieski idziemy.